Przygotowuję się do pewnych zawodów, zawodów influencerów o sto tysięcy złotych. To dzisiaj z nami niestety standardowo Kabanos. No i Jen. <laughs> Jedziemy na zawody w piątek, będą trwały one cały piątek i całą, całą sobotę, ale o tym serio potem w dalszym materiale. Tam sprawdzicie, czy wygraliśmy łódkę za sto tysięcy złotych, a na ten moment jedziemy do tajemniczej miejscówki, jak to każdy wędkarz, nie możemy wam powiedzieć gdzie, <laughs> żeby potrenować zacinanie szczupaków, bo jedziemy do miejsca, gdzie teoretycznie są szczupaki, będą na nas czekały. No i to też nie jest takie oczywiste, jeżeli chodzi o dużego szczupaka i jeżeli chodzi o zacięcie jego, w szczególności jesiennego. Dlatego dzisiaj mamy dzień treningu, mam nadzieję, że coś będzie brało i mam nadzieję, że rzeczywiście potrenujemy, bo mam nadzieję, że k***a za dwa tygodnie jedziemy na ryby z moją łódką. No, zapraszam na vlog. Słuchajcie, jeszcze mamy, jak widzicie, kawałek, ale patrzcie, zaczynają się tereny niebiesko-zielone, czyli moje ulubione, jeżeli chodzi o ryby. Pięknie tu jest, tutaj taka woda. W tamtym roku też się odbyły zawody influencerskie. Wygrał je Wikłacz, czyli nasz reprezentant U F C, więc nie było mi aż tak z tym źle, że je przegrałem, ale można było powiedzieć, że byłem drugi, nie? Złowiłem wtedy suma metr czterdzieści, wtedy razem z Kostkiem byłem na łódce, ale okazało się, że złowiliśmy go złą metodą, bo złowiliśmy go na werta, nie można było, można było tylko łowić na spinning. <gasps> Patrzcie, ziomale na łódce łowią. E, jakieś szybkie śniadanko, jakaś, jaka, jakieś ten, ogarnięcie się i co? Dzisiaj chyba polowanie sto procent szczupak, tak? Ja wziąłem ultralighta na okonia, ale...
Szczupak, lecimy szczupakiem.
Szczupak, ja też wziąłem ultralight, ale to jak nie będą brały.
Co robią?
Biorą.
Ja cię... <laughs> Żeby nie było jak ostatnio!
Ale rano w ogóle padał deszcz. No jest, wiecie, jest tak idealnie.
Tak. Natleniona.
No, nie ma nikogo.
To jest oczywiście Marcin, nasz serdeczny przyjaciel wędkarski.
Siema.
No osoba, no nie będę tu za dużo opowiadał, nie? Może tutaj udowodnić dzisiaj po prostu, czy jego, czy jego legenda wyszukiwania spotów jest prawdziwa.
Nie, wy macie, wy macie złowić.
A to dzisiejsza miejscówka, na której będziemy szlifować nasze umiejętności wędkarskie, moi drodzy. Ja wam powiem, że jestem turbo podjarany, bo realnie naprawdę nie potrafiłem wyszukiwać sobie czasu, żeby pielęgnować moje zajawy i w tym roku postanowiłem to zmienić. No w takich okolicznościach łowienie ryb, pff, nawet jakby ci nic nie wzięło, to będę delikatnie w***ny, ale to jak mi się, jak, to jak mi dzisiaj po prostu głowa wychilluje, to moje, nie? I polecam wam wszystkim szukać sobie takich właśnie zajawek, żeby nie scrollować, tylko żeby, nie wiem, może moje filmy was taką zajawką mogą być. Ej, czy mam takie same czapki?
Tak, po, powiedzmy.
Dobra, no to co? Szczupaki. Pierwsza i podstawowa rzecz to kabanosy.
Może bardziej na stalki?
Montujemy sobie taką stalkę, ona jest po to, żeby nam po prostu ryba nie przegryzła żyłki, no proste, dla tych co nie wiedzą. Panowie, zgłaszam gotowość, to moja pierwsza przynęta na dzisiaj, czekam na was na spokojnie. Nie będę rzucał, ale chociaż bardzo chcę, bardzo chcę. Outfit check. Jedziemy z rybą.
Tutaj jest taka zatoczka, spróbujemy coś tu złowić. Prawdopodobnie właśnie nie zaciąłem pierwszego brania, także zaczynamy klasycznie. Ogólnie jest dużo liści i dużo takiego syfu, dlatego łapię to przynęta. Ja miałem jedno branie, ale na pewno zdupsyłem, no to właśnie po to tu jesteśmy dzisiaj, żeby te brania sobie potrenować, to zacinanie, no bo to nie jest tak, że ryba ci weźmie, to już masz rybę. Czasami jest taka ryba, wiadomo. Najgorsze jest to, że mi tutaj polecił Marcin przynętę w innym kolorze niż on łowi, nie? Tak to właśnie jest. Kabanos coś miał na wędce, więc pobiegłem w jego stronę, a ja wierzę w tą moją miejscówkę, czyli o tutaj, tutaj zatoczkę jedną, zatoczkę drugą, więc wracam do siebie, no i się nie poddaję, tylko po prostu wiadomo, nie ma żadnych zawodów, ale wiadomo, że są, tak? Jak gdzieś są faceci, jest jakakolwiek konkurencja pod tytułem cokolwiek robienie, to oczywiście, że każdy na końcu będzie mówił, kto jest najlepszy, tak? A najlepsi musimy być my. Patrzcie, jakie to są miejscóweczki. Tak to wygląda. Przechodzimy przez takie chaszcze.
Idziemy dalej.
Dwie przynęty zostały zgubione przez Jeffa, ale to jest klasyk, każdy się tego spodziewał.
Ej, ty.
Ja zrobiłem już pięć ryb, ale kurde, zapomniałem nagrywać. Fajnie jest, no nie będę kłamał was, że ryba bierze. Zresztą na tym kanale chyba jeszcze nie było takiego dnia, żebym powiedział, ale ryba bierze. Ale jest bardzo przyjemnie, jest piękna pogoda. Jest nawet niezłe towarzystwo, oprócz Jeffa i naprawdę jest fajnie, nie? No i myślę, że dzisiaj zobaczymy szczupaka.
Na mojej wędce.
<laughs> Może to być wędka i Jeffa. Chciałbym po prostu, żebyście poćwiczyli sobie zacinanie. Sam chcę poćwiczyć zacinanie, bo dawno chłopie nie łowiłem szczupaków. A wydaje mi się, że na zawodach, myślę, że każdy z nas będzie miał inną strategię, ale my będziemy o tym rozmawiać, co kto ma za strategię. Ja myślę, że będziemy właśnie próbowali złapać tego szczupaka, no. On nam wygra zawody. Patrzcie, jak jest ładnie. Jak tam idzie Jeff? Jak ktoś by się zastanawiał, dlaczego się mówi, że wędkarstwo ćwiczy cierpliwość, to
To jest właśnie, to są takie sytuacje. <laughs> I tak jest non stop.
ja sobie wbijam jednak do miejscówy, gdzie jest trochę bezpieczniej, bo oczywiście jest tak, że jak mi nie bierze, to szukam najbardziej powalonych miejsc, takich niedostępnych. Rzucam tam, tam też nie bierze, no i zazwyczaj po piątym rzucie nie mam już przynęty. Gorąco fest się robi. Dobra, teraz będzie ryba. Mać. Dlaczego jest tak, że zawsze jak coś gadam albo coś robię, to mi bierze ryba, ale jak się skupiam, to ona nigdy nie bierze. Teraz rozmawiałem z Jeffem, no i po prostu no, nie byłem skupiony na, na sto procent.
Ja miałem branie przed chwilą.
Tak?
Albo miałem branie, albo to był ten zaczep, ale raczej branie.
No dobra, uratowany przypon.
Jesienne łowienie w pigułce, nie? Macie cały czas po prostu na przynęcie masę liści i innych rzeczy. Z jednej strony fajnie się łowi na jesień, bo ryby chcą brać, a z drugiej też chcą brać liście. No nic, próbujemy sobie dalej. Ja mam mało baterii, my dzisiaj tak, tak jak mówię, testowo sprawdzamy swoje możliwości, rozkręcamy się przed weekendem, bo cały weekend będziemy łowić i tak jak mówię, no nie wracamy na tarczę, tylko z tarczą. Słuchajcie, miałem branie tutaj zaraz pod nogami, całkiem dużego szczupaka, niestety się nie zaciął, ale przed chwilą właśnie ściągam sobie przynętę, patrzę, czuję zaczep. Zobaczcie, jaki tutaj zaczep dzisiaj piękny. Pyk, takie coś, moi drodzy, to jest szczupak, jesienny szczupak, malutki. Ja myślę, że dwuletni max on jest. Dzisiaj są wewnętrzne zawody na długość e, szczupaka, które są wyciągnięte z wody.
No.
To po prostu będziemy sobie dodawać, dobra?
Jest do zera.
To.
czterdzieści pięć, jak w, jak w pysk.
No to czterdzieści pięć centymetrów.
czterdzieści pięć.
Patrzcie, co się robi z rybami, których dawno nie złowiliście.
Czekaj, ja sobie nagram też jak, jak ten.
Idź po mamusie albo tatusia.
A to jest czterdzieści pięć?
czterdzieści pięć.
Wow.
Patrzcie, jaki piękny.
No widzę, że po jakichś krzakach tutaj chodziłeś.
A, jeszcze tak ciężko wychodzi.
No cały jesteś.
<laughs> Pojedynczo, pojedynczo muszę każde wydobywać.
<laughs> Mocno.
Zobaczcie, no jak dużo w sumie przynętek na takiego szczupaka wziął, nie? No i to co powiedział Marcin, rzucałem cały czas to samo miejsce, aż w końcu...
Jak on, jak on wyszedł, nie? Jak wyszedł do brania, to po prostu on tam musiał być. Szczupaki tego. On tu został, on tu został.
Słuchajcie, rzucałem po prostu dalej, nie? Nie ma co się poddawać.
No. Ja też idę. Nara. Nie no, ogólnie Piotrek to kurwa lubię cię, ale chupę, nie?
Słuchajcie, kolejny szczupaczek.
<laughs>
Ja bym strzelał, że jest trochę większy. Czekaj, ja sobie go wyciągnę.
Wlicza się, tak?
Wlicza się w zawody, oczywiście.
Bo ja tam mówiłem wcześniej, że miałeś jeden zero, czyli jest dwa zero.
Tam jest zazdrośnik, w tle nawet nie podejdzie pogratulować. czterdzieści?
czterdzieści cztery.
No to mniejszy.
Czekaj. Jest zerówa. czterdzieści cztery. No kurde! Powiem ci, a daj go tutaj.
No czterdzieści cztery.
No jak sam. I to tak.
Nie, o, no czterdzieści, czterdzieści cztery jak nic.
<laughs>
No i słuchajcie, no co, czterdzieści cztery plus czterdzieści sześć, no to...
Liczby, że masz dziewięćdziesiąt.
Patrz, jaki zazdrośnik, zazdrośnik.
dziewięćdziesiąt ogółem, tak?
dziewięćdziesiąt, no.
Pa mamusie. W ogóle chciałem tylko powiedzieć, że szczupaki dziwnie pachną, nie?
Na moją wędeczkę. A.
Tak kwaśno.
Poka. Ale patrzcie, jakie ma oczy. Taki jest zły.
No.
Predator.
<laughs>
O, wypuść go teraz, no, tu mi pod przynętę.
Ale popatrz, mówiłem, tu trzeba wrócić, tu trzeba obłowić, bo one tu wszędzie, wiesz.
Ten to tylko liście łowi. <laughs>
Słuchajcie, no rybka wypuszczona, rybka musi pływać. Ja dzisiaj zaliczam trening za, za niezły, patrz, już mi Marcin podkrada wędkę, bo chcę łowić na taką samą jak ja.
Nie, nie.
Jak coś, to to jest oczywiście totem, favorite.
Czekaj, tu pokażemy.
Totemik.
Pyk. Favorite.
Nie będę ukrywał, że dopiero od tego sezonu testuję te wędki. Ja coś muszę mówić, właśnie wyciągam drugą rybę, nie?
Nie no, ale spoko, nie?
Bardzo ładnie, bardzo fajnie się zmieniło.
I popatrz, machamy już gdzieś trzecią godzinę i jest okej. Jest tak wyważona w miarę, że nie za ciężka.
Tak, tak, tak. Wygodne, jest bardzo wygodne, no nie ma co gadać.
Super. Ja go bardzo lubię.
Nikt mi za to nie zapłaci, żeby to powiedzieć jak coś, ale...
Ale mogą. <laughs>
Ale, ale,
Ale mi z kąta, ale mi z kąta poszło.
Tak właśnie, jak najdłużej chcę gadać, żebyś ty nie mógł łowić, wiesz o co chodzi.
Kurwa, dajesz tę rybę.
No, łowimy dalej, po prostu, jedziemy z tym.
Let's go.
Mi się zerwało, musiałem wrócić tutaj do bazy, ale słyszałem jakieś krzyki, więc zaraz się zapytam, co się stało. Co się stało, Kondzio?
Wyskakiwał z wody, no i przy wyskoczeniu się wypiął. Dosłownie, wiesz, tutaj.
Nie trafił?
W sensie nie, był zaczepiony i tu mi się wyczepił i widziałem go.
Nice. A masz nagrane?
Spadła! K***a! Był!
Oj.
Znowu wziął.
Dobra, to próbuj go dorwać. Nie przeszkadzam. Policja dookoła, słychać jakieś dźwięki, nie wiem, co się dzieje. Ja ogólnie na rybach jak jestem, to jestem tak mega skupiony na, na łowieniu ryb, że mam wrażenie, że jestem wręcz trochę odklejony od rzeczywistości. W sensie, że nie słyszę nic, co się dzieje dookoła mnie. Jakby skupiam się tylko na tym, czy gdzieś widzę rybę. Oficjalnie koniec nieoficjalnych zawodów, czyli dnia przygotowawczego przed oficjalnymi zawodami. Ja tylko chciałbym tutaj z każdym się godnie ten pogratulować podjęcia próby wygrania ze mną w czymkolwiek. <laughs> Tutaj też bardzo dziękuję.
Oficjalne przekazanie za pierwszego, za drugiego. Ale to nie wszystko, bo pomyślałem, że chłopaków nie zostawię też i dla Jeffa za próby.
O,
Dziękuję serdecznie.
Konradzik z flaszek.
Jaki piękny.
Łowione dzisiaj było na totemy, co spoko chyba, nie?
no
Zajebiste.
Totemy super.
spoko.
Zajebiste.
Dobra, moi drodzy, moja wygrana z dzisiaj. Jedziemy jeszcze do sklepu wędkarskiego, bo tutaj jest obok bardzo duży sklep wędkarski. Chcesz sobie zrobić jakieś zakupy, idziemy coś zjeść. Jutro jestem jeszcze w biurze, ogarniam rzeczy pracujące, rzeczy związane z firmą. No a właśnie na wieczór wyjeżdżam już na zawody. No i o tym będzie ten cały odcinek po prostu, o zawodach wędkarskich i wędkarstwie. A, bo ja nie powiedziałem, że my jedziemy na zawody wędkarskie zrobione przez, organizowane przez sklep wędkarski właśnie, w którym jesteśmy. Za to też mi nie płacą, żeby nie było, ale patrzcie tu, dosłownie mają robakomat. No ma to sens, nie? Jest jakaś niedziela, zamknięty sklep, wbijasz sobie, akurat zanęty. Ale tutaj normalnie są robale do kupna. Ej, to nie musimy jechać już na jedzenie! Oni sobie po prostu poszli, tak? Tacy podjarani są tym sklepem, że poszli od razu. Ja co prawda wygrywam łódkę, więc przejechałem sobie ją pooglądać. Mam nadzieję, że to jest ta. Tak czy inaczej, no jesteśmy w okolicy, postanowiliśmy... Aha, to są w ogóle zestawy dla nas na zawody, bez kitu. Postanowiliśmy wpaść, odwiedzić sklep, zobaczyć, może coś sobie kupimy. Na pewno sobie coś kupimy. Jedziemy coś zjeść i... No i tyle na dzisiaj z tych ryb. Chłopie, szacun, no to rzeczywiście coś łowiłeś. Pokaż to tak bardziej. No i pięknie. Tutaj w ogóle zobacz, stary, kaczka. Pływająca kaczka na ryby, nie?
Ja nie mogę być w takich miejscach, bo kupiłbym wszystko po prostu. Od wędek do jakichś namiotów, do siedzisk, do podbieraków. Tu jest jeszcze tyle pierdół, o których nigdy nawet nie pomyślałem, żeby sobie kupić, że głowa mała. Wydaje mi się, że w ogóle to jest chyba największy sklep wędkarski w Polsce, taki stacjonarny, ale no nie chcę też gadać, bo nie mam pojęcia. Ale jest spoko.
Tu są moje zakupki, to wygrywa jutro.
Dobra, dobra, to moje, to moje. A Jeff teraz swoje?
A to moje.
Gość jest niemożliwy, nie? Nowa zajawka Jeffa. Miłego.
Dzięki wielkie, do zobaczenia.
Ej, weźcie już stańcie powoli przy tej łódce, żebyśmy się powoli już przyzwyczajali, nie?
Zrób nam miniaturkę już do tego.
<laughs>
Tytuł już mamy, wygraliśmy motorówkę.
No, ale zajebista jest, no. Potem szybko coś zjeść, no i przygotować się, bo nie będzie łatwo. Zawody mają być yy, na Czorsztynie właśnie, jest tam bardzo głęboko i ciężko tam się łowi, ale oprócz tego ma być zimno i bardzo, bardzo, bardzo mroźnie, więc jak widzicie, Kondzio już przygotował sobie specjalne obuwie.
Ocieplane.
Ocieplane. Ja w ogóle planuję wziąć ze sobą kurtkę zimową. E, jeszcze upełnię outfit. Zobaczycie dalej w tym odcinku. Cały czas sobie pilnujemy naszej łódeczki elegancko. Ej, serio, ja czuję, że ja to wymanifestuję serio, po prostu tą łódkę wygram. I tyle, no. Przynajmniej wygra ją ktoś z tego auta i to, to i tak jakbym wygrał ja, bo wiadomo, że będę mógł sobie pożyczać, nie? Więc idealnie.
Wiadomo.
To będzie całkiem powalony dzień, w sensie dużo rzeczy mam na głowie. Teraz jestem w biurze, będę chciał zaglądać sobie, jak wygląda e-com, czyli zdjęcia na stronę nowych produktów. Oprócz tego przegadać z osobą od kontentu, content na kolejne dni. Następnie jadę do szpitala z Katarzyną. Wracam z tego szpitala, muszę szybko ogarnąć, spakować się na zawody, spakować się też na wieczór, bo wieczorem idę na spotkanie. W sumie nie wiem, czy będę mógł tam nagrywać, wam to pokazać. No i po tym spotkaniu od razu siadam do fury i jadę do... Jezus. Jadę do Czorsztyna, czyli do miejsca, gdzie będą zawody. Jutro rano o siódmej pobudka, o dziewiątej odprawa i wygrywamy łódkę. Więc no tak to będzie wyglądało. E, zaczynamy. Misja pierwsza. Misja pierwsza już była, bo odwieźć Bobasa do szkoły. Misja druga. Biuro. Dobra, patrzcie na mój bagażnik dzisiaj, nie? Mamy tak. Rzeczy, które przed chwilą kręciłem do współpracy. Yy, zobaczcie to na Instagramie. W ogóle zostałem, nie wiem czy ambasadorem, przyjacielem marki Hot Wheels, więc będą co chwilę jakieś fajne akcje. Dostałem od nich takiego Chevroleta. Tam jest schowany laptop, bo będę musiał już popracować wieczorem. Tutaj mamy przynęty na ryby wieczorem. Tu mamy status ostatniej sesji. Tutaj są już zapakowane wędki, gotowe do, do pracy na jutro. Tutaj piłka na Mistrzostwa Świata. Tutaj przynęty skustomizowane przez Bubi. I w ogóle kiedyś stwierdziłem, że, że to, co trzymamy w naszych bagażnikach, wszystko mówi o nas. I chciałem zrobić taką serię, jeszcze będąc w ekipie, że będę robił serię zdjęć e, influencerów, w sensie ich bagażników i to, co tam mają. Ale okazało się, że tylko ja taki syf wożę, przynajmniej z tego grona dookoła mnie, więc tą serię odpuściłem. Ale k***, no jak ja mam tam nie trzymać rzeczy, jak ja cały czas coś robię, a bagażnik jest najlepszą opcją, żeby mieć coś po prostu cały czas przy sobie. Tak czy inaczej. Skończyłem spotkanie dzisiaj produkcyjne, skończyłem e, inne rzeczy, które miałem załatwić. Jadę teraz w trasę, potem się przebieramy w miarę ładnie Idziemy na event, a następnie no wybieramy się na jezioro, tak? Proste. Słuchajcie, znowu zmieniłem skina. Byłem na takim evencie właśnie z marką Feeling Pieces. Mogłem tam nagrywać, ale nie chciałem, bo taka była, że tak powiem, tam atmosfera nie do nagrywania. Zresztą bardzo, bardzo miła, żeby nie było, że coś było nie tak. Właśnie wróciłem, jest godzina dwudziesta zero osiem. Od dziewiątej siedzę w aucie, jeżdżę i w tym momencie wychodzę z fury i patrzcie tu. Są moi zawodnicy i jedziemy na zawody wędkarskie! Słuchajcie, słuchajcie, pakujcie to wszystko do fury, pakujcie do fury, ja jadę po moje rzeczy, już spakowane są na górze, jedziemy z tym. <laughs> Rano przedszkole, potem biuro, z biura do domu, z, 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 z domu do kliniki z Kasio, z kliniki do domu, do, do, z domu szybko na mecz i od razu do was do auta jedziemy, widzieliście tą całą sytuację, dynamikę, nie? Obiecałem wam, że wyjeżdżam o dwudziestej, ale byłem przekonany, że dwudziesta pierwsza to jest minimum, na to zdążę. dwudziesta trzydzieści, a my od dziesięciu minut jesteśmy w trasie, więc yy, nie wiem, dajcie, dajcie jakieś słowa otuchy do kamery, nie? Odnośnie tego tematu.
A jestem dumny, bo jak Piotr zadzwonił, że będzie dwudziesta piętnaście, tak był.
dwudziesta dziesięć.
Wysiadł z auta, nawet nie zgasił silnika, pobiegł po rzeczy, <laughs> wrócił na dół i wsiadł z powrotem do fury.
Moi drodzy, to jest oddanie pa się pasji, to jest oddanie się pasji po prostu. A dzisiaj wszystkie pasje, byłem tak, pasja biznesowa, za, yy, że tak powiem, wykonana, <laughs> pasja dzieciowa wykonana, z Bobasem dzisiaj trochę spędziłem czasu, pasja operacji <laughs> plastycznych wykonana. No dobra, to pasja już jeżdżenia autem, można to podpiąć, pasja piłki nożnej, no i zaraz wędkarstwo, ja chyba oszaleję. Jak dojeżdżamy, ja się rozpakowuję, jadę k***a nasza nocnego od razu. Tymczasem dojeżdżamy, stary, zaraz moja dopamina D H D spadnie, będę tak, dobra, idę spać. Nie, nie, jeszcze czeka nas odprawa w pokoju, także przenosimy was do odprawy. Słuchajcie, no zalokowaliśmy się, konkurentów nie ponagrywałem, bo nie było co nagrywać, ale nagrałem łódkę, którą jutro wygrywam. Panowie, szybka odprawa, nie? Zapraszam tutaj. Słuchajcie, jutro ma nie być k***a miękkiej gry. Jutro konkurujemy ze sobą, ale wiem jedno, że ktokolwiek z nas wygra łódkę, ta łódka jest każdego z nas, bo zawsze jeździmy razem na ryby, więc k***a, trzymamy się razem, podpowiadamy sobie, jak ktoś złowi rybę na coś fajnego i mu na to bierze, to ja na przykład będę wam mówił, na co mi bierze.
Dokładnie tak.
I bardzo chcę, żeby łódka wróciła do Krakowa i mam nadzieję, że staniecie.
Dogadamy. Stary, nie nadzieja, tak będzie.
Tak
Tak jest.
Tylko mam jedno, jedno pytanie.
jest, tak jest.
Czy ty masz hak?
Jaki hak?
Ja, jak ciebie nie było, to my już sprawdzaliśmy, ja ci pokażę.
Jak my ją przewieziemy do Krakowa? <laughs>
I co, nie mam haka?
Nie masz haka.
Patrz. Masz miejsce na hak, ale go tu nie ma.
<laughs> No to jutro rozkminimy.
Spłyniemy łódką do Krakowa! Tak wygląda nasz pokój w tym momencie, zaraz będzie wyglądał jeszcze gorzej. O, tak wygląda. Bo będziemy sobie zazbrajać przynęty, chyba to zrobimy teraz, nie? Przygotujemy sobie już pudełeczka, żeby to po prostu zjeść śniadanie i połowić, tak?
No, zróbmy to teraz. Tak jest.
Dostaliśmy tak. Jest kurteczka. Mamy mydełko.
To weź co ty, chłopie, musisz pokazać ludziom, nie? Co to jest. Usuwa rybi zapach, ja myślałem, że to jest, że to jest pod przynęty.
Nie, nie, nie. Mamy szot witaminowy.
Przyda się.
Pokaż ten drugi shot witaminowy.
Więcej szotów witaminowych. Co tu mamy? Mamy jeszcze pudełeczko przynęt.
A i też powiedzieli nam wczoraj ziomale, że te przynęty są dobrane specjalnie na tą wodę, nie? Że tutaj starali się o to, żeby każdy był...
Ale pan Konrad wczoraj mówił, że dokładnie takich nie brać, bo na takie nie będzie brało.
Żeby brać naturalne, nie?
Tak.
Czyli coś bardziej już bliżej tego.
Ale patrz, podpowiadał nam też to, a praktycznie identyczne wzięliśmy.
No. Nie wiem, może zostanę skancelowany w branży, ale ja ogólnie jestem takim wędkarzem, że każdemu będę mówił, na co mi bierze i na co łowię. Oczywiście w tym odcinku nie powiedziałem, gdzie łowiliśmy szczupaków, ale to była prośba odgórna, więc będę ją szanował. Ale ja taki jestem, że wam pokażę, na co łowię, gdzie łowię, jak łowię i jak dużo łowię.
Jak dużo?
Agent zero zero siedem, zero ryb, zero brak, siedem godzin na wędce. Dobra, ogarniamy się, dopiero pewnie się widzimy już rano, co? Czy ty k***a jesteś normalny?
Normalny.
<laughs> Pamiętam, jak byłem gdzieś w gimnazjum czy w liceum i o piątej postanowiłem to robić u mnie w domu i moja, moja mama się obudziła i mówi: stary, co ty robisz? A ja robię w wannie, robiłem dokładnie to samo. Słuchajcie, no tutaj się dzieje. Ja zazbroiłem sobie przynęty i z takiej, o, z takiej skrzyni dosłownie zrobiłem sobie taką skrzyneczkę przynęt, które uważam, że jutro zadziałają. Ogólnie zawody, na których jesteśmy, są dwudniowe. Do wygrania jest albo siano chyba pięćdziesiąt tysięcy, albo łódka za sto tysięcy. Oczywiście mój domek walczy o łódkę, każdy z nas chce wygrać łódkę. Podobno pogoda jest ultra słaba, ultra zła. Może być jutro przypał, żeby w ogóle wypłynąć, więc mogą się nie odbyć zawody, ale są one dwudniowe, więc ewentualnie w sobotę wypłyniemy. Ja mam plan taki, że wstanę sobie rano. A nie, no nie dam rady. Wstanę rano, chcę sobie pójść porzucać i no i mam nadzieję, że pogoda będzie git. Zobaczcie, tutaj jest w ogóle cały mój sprzęt. Ciepłe skarpety, ciepła bielizna, kurtka zimowa. Może być ostro. Dobra, teraz już serio idę spać. Słuchajcie, stan pogody słaby. Deszcz pada na maksa, wieje wiatr. Tu się przekomarzają ludzie, że będą odwołane zawody dzisiaj. Ja się nie zdziwię, jak będą. Idziemy właśnie na odprawę dowiedzieć się, co robimy, co jak to będzie wyglądało, no i czy w ogóle łowimy.
Wjeżdżacie w zatoki, jeżeli wiatr jest silny, nie czujecie się, łódka nie daje rady, spływacie normalnie do pomostu, przy, po lewej zatoka duża jest, płyniecie tam, będziemy się martwić, co z tymi łódkami zrobić.
Pamiętajcie, bezpieczeństwo przede wszystkim, rywalizacja jest na drugim miejscu.
To jest najważniejsze. Pamiętacie, live sto procent jest zakazany i nie korzystacie, nie łowicie wertem. W sensie włożoną do wody.
Słyszałeś, Nowciax? Zakaz werta. Dobra, słuchajcie, jak słyszeliście, płyniemy dzisiaj, płyniemy. Ci, co chcą, mogą płynąć łódką, ci, co nie chcą, mogą łowić z brzegu. My oczywiście idziemy na łódkę i atakujemy dzisiaj największego szczupaka w życiu, tak?
Tak jest, zasłyszałeś.
Tak jest.
Tak, tak.
Ty, mamy największą przewagę, bo mamy łódź, która nie jest straszna żadnym falom.
No, wszyscy mnie widzą i mówią, o stary, w tych, w tych spodniach mam dresowe spodnie, do daleko nie popłyniesz. Ej, co tam się kręcicie? Nic tam nie odpinajcie mu, nie?
Nie nagrywaj tego!
Tutaj, moi drodzy, łódka pana Tuszola, którego bardzo szanuję, bo jak nawet dzisiaj napierdzielał rano mega deszcz i wiatr, to mówi, że on wypływa, bo obiecał widzom live'a i będzie robił dzisiaj live'a, więc może się tam pojawimy, podpłyniemy do niego się przywitać.
Ale raczej nie, <laughs> bo zacznie się rywalizacja już za pół godziny. Dobra, z uwagi na to, że się słabo przygotowałem, ja przynajmniej na taką pogodę, no to pożyczyłem właśnie spodnie od Pawła. Pawła zaraz poznacie, zresztą już powinniście dobrze znać. No i tak naprawdę chyba moje pierwsze takie łowienie w takich warunkach na łódce. Zajebiście.
Moje drugie!
Kurczę, pierwszy raz mam sobie takie profesjonalne spodnie wędkarskie wodoodporne. No, mój outfit wygląda mniej więcej o tak. Jedziemy z tym. Chciałem nagrać przebitkę z Jeffem, ale nie idzie. Dobra, pakujemy sprzęt na łódkę, idziemy odebrać pakiety startowe i zaczynamy. No i o to chodzi właśnie. Tak mamy cały wyjazd, masz mi wszystko przynosić. <laughs> Słuchajcie, to jest nasza łódka na dzisiaj, bardzo dobrze nam znana, bo jest prowadzona przez pewnego kapitana. Nasz kapitan dzisiaj nie kto inny jak Paweł Kabat, najgorszy sumiarz w Polsce, to najlepszy karpiarz, także mam wrażenie, że dzisiaj połowimy.
Siema, siema. To to już połowiłeś.
<laughs> Słuchajcie, wodujemy właśnie łódkę. No i wjeżdżamy tam. Ej, ale pogoda jest spoko, w sensie warunek jest okej. Chciałbym zwrócić uwagę na outfit Jeffa na tych zawodach, nie?
Proszę bardzo. To jest outfit wygranego, stary.
W związku z warunkami panującymi dzisiaj na jeziorze dostaliśmy wybór. Możemy łowić sobie z brzegu, jeżeli chcemy, możemy wypłynąć na wodę. My postanowiliśmy wypłynąć na wodę, ale chyba niektórzy, tak jak tutaj widzę, niektórzy postanowili pływać, łowić z brzegu. Ile razy wodowałeś łódkę?
Dwa razy, pierwszy i ostatni.
A ile jest warta ta łódka?
<laughs> Nie wiem, nie chcę wiedzieć.
No to robimy to. Dobra, wjedź z autem, potem ogarniemy.
Jeszcze? Jeszcze. Dobra.
Zajebiście, jakby teraz tak wziął tą łódkę, tak po prostu odpłynął nam.
Ale Piotrek, wiesz co jest dobre? Że już ćwiczymy pod naszą łódź.
Tak, tak, tak. Zasady dzisiejszych zawodów są następujące. Łowimy trzy gatunki ryb. Sandacz, szczupak, okoń. Liczą się dwie największe ryby z gatunku. Osoba, która ma największą sumę długości ryb, wygrywa łódkę lub pięćdziesiąt tysięcy złotych. No i witam, moi drodzy, godzina jedenasta, zaczynamy zawody oficjalnie już, wszyscy prawie wypłynęli, my ostatni, ale my się w ogóle tym nie stresujemy, bo mamy tutaj pana kapitana, proszę bardzo, to nasz Majtek, a kapitan jest tutaj.
Kanapki robię.
No, witam, witam. O, jest też kondzio. <laughs> Oczywiście jesteście wy, właśnie zapraszam na łódkę z nami, nie wiem jak długo ta kamera wytrzyma, bo pada deszcz jak sam ale lecimy z tym, tak?
Tak. Tak, ja tam płynę.
Tak, tak, tam w prawo, no, no, no. Dobra, to co, lecimy w lewo, tak?
Lecimy.
<laughs>
Ryka miał szczupaka.
Ta bryka miał szczupaka, człowieku! Ja go widziałem wczoraj o pierwszej w nocy, też miał szczupaka. <laughs> Płynęliśmy na chwilę do bazy po ogrzewacze do rąk, bo mi zamarzły ręce. Na razie się nic nie dzieje. Pierwsza ryba została złowiona przez Klarę, tam na sześćdziesiąt centymetrów, no i teraz musimy z tym walczyć, nie? Zaczęło się już poważnie. Nawet pyka wyszedł z pokoju, już łowi, patrzcie.
Ja już trzy okonie.
Już się okonia, a potem się obudził. Tyle co spłynęliśmy sobie tutaj, przebrać się i ogarnąć się. I przychodzą nam wiadomości z wody, że kolejne ryby zostały złowione. Tuż złowił sandacza sześćdziesiąt centymetrów. Dobra, szczerze Marcin, mamy już zaczynać łowić, czy jeszcze dać im trochę czasu? Już? Dobra, zaczynamy. Jak jest?
Jest wspaniale, fajnie, ciepło, przyjemnie.
Piotrek, nagrywaj, bo to, to jest rzut po rybę.
No.
Nie wyciągam za często kamery, jest zimno, fest, pada deszcz. Wszystko źle, ryby nie chcą brać, ludzie kochani.
Budowali jak wcześniej byliśmy.
Uuu, a to też dobrze wygląda.
To też dobrze wygląda.
Moi drodzy, jedzonko, pyk. O, ale pięknie to wygląda. Słuchajcie, nikt z nas dzisiaj nic nie złowił. Ludzie cały czas wrzucają, że coś im się trafia. Teraz właśnie wyleciał jakiś szczupak sześćdziesiąt centymetrów. I dopiero w tym momencie uspokoiła się pogoda. Nie pada deszcz, nie wieje jakoś hardkorowo. I dopiero zaczyna być całkiem ładnie, ale kończy się czas za dwanaście minut. Więc ja postanowiłem, jak tylko trochę się zagrzałem w karczmie, wrócić na wodę, porzucać trochę na pomoście, no i łudzić się, że coś <laughs> po prostu złowi, no. No i tyle, ale nie jestem tutaj sam. Już widzę kabanosa tam na łódce, widzę, że zadupca rzuca wędką, więc ostatnie minuty, moi drodzy, atakujemy po prostu przystań i tyle. Ale w takich warunkach jeszcze realnie nie łowiłem ryb, nie? W sensie w takich warunkach, pierwsze jest tak ślicznie, zobaczcie, a po drugie jest tak mroźnie i naprawdę <laughs> nieprzyjemnie. Lecimy ostatnie minuty, patrzcie tu na kabanosika. Nie poddajemy się, jedziemy z tym dalej.
Piotrek!
Nagrywaj! Tego ci życzę, bracie. <laughs> Jest duża szansa, że jest pierwsza w nocy, a my właśnie uczymy się, jak łowić z opadu.
No, jest dobrze. Pozdrawiamy ziomka. Jak jutro złowimy, to zgłoś, zgło, jak jutro wygramy zawody, zgłoś się do nas.
Jak jutro złowimy, to ten ziomal. Podeszliśmy sobie dzisiaj inaczej do przynęt. Nie będę chyba zdradzał na razie tajemnic. Jak zadziałają, to wam je zdradzę. Mamy inaczej uzbrojone przynęty, mamy inne przynęty. Dzisiaj skupiliśmy się na takich dużych, łowiliśmy na takie bydlaki i nic. Jutro skupimy się na mniejszych. Nie poddajemy się, uważamy, że każdy z nas ma szansę na wygranie te zawody nadal. Jedziemy zaraz w kimę i widzimy się rano. Dzień drugi zawodów, pogoda zdecydowanie lepsza. Dzisiaj czujemy sukces. Witamy się tylko szybko z naszymi przeciwnikami. Życzę powodzenia. Patrzcie, gwiazda, influencerek, od mu. A nic, już wszystko powiedziane. <laughs> Powodzenia, chłopaki. Dobra, oficjalnie godzina dziewiąta zero zero, zaczynamy łowienie ryb. Dzisiaj godzinę wcześniej, w sumie to dwie godziny wcześniej, wcześniej zaczęliśmy o jedenastej. Mamy dłużej, większą szansę na ułowienie czegoś. Na razie pogoda jest super, ma być potem wietrznie, ale jesteśmy przygotowani po wczoraj na ostro. Nasz przewodnik właśnie tutaj dostał odprawę.
Motywację.
Ja teraz zaraz. <laughs>
No, trzeba wiedzieć, jaki jest okrzyk zawodów.
Jaki?
Na, na wypłynięcie taki.
Łeej, jedziemy!
Jak one wyglądają?
Słuchajcie, mija trzecia godzina.
Wiesz, ogonek jest o tyle fajny, że tak jak masz tutaj głębiej.
Ale to jest obrotówka.
No i łowimy dalej.
A, bo myślałem, że powiedziałeś, już ci pokażę i podałeś to.
Łowimy dalej. Są już jakieś pewne doniesienia, że ktoś już coś dzisiaj złowił.
Tomasz Jeff.
My mieliśmy dwa brania.
Ej.
Miejscówka jest cudowna, no patrzcie, no.
Cieplutko dzisiaj, fajnie.
Kondzie sobie właśnie zaraz rozwali wędkę. Ale k***a, ci mam zrobić, jak on tak łowi ryby, no.
Piotrek łowi cały czas tak i też nie złowił żadnej. <laughs> Jaki ładny okoń!
Śliczny.
To jest największy w moim życiu okoń.
Należało cię, Kondzie. Ciężko pracować, to spałeś dzisiaj pół dnia na łódce. Pół dnia na łódce spałeś, żeby go złowić. Genialne, genialna ryba. Dobra, po ilu, nie wiem, nawet godzinach czterdziestu pięciu mamy dzisiaj złote rozdanie dla Kabanosa. Ja pierdzielę, piękny. Słuchajcie, o to chodzi w wędkarstwie. Już tak zamulaliśmy, już mieliśmy dosyć łowienia dzisiaj, już. Dobra, nie wyzywaliśmy ryb, ale byliśmy blisko.
trzydzieści cztery, jak się naciągnie to.
trzydzieści cztery centymetry okoń. Znaleźliśmy metę, gdzie są okonie, no i próbujemy tutaj wydzierać. Na razie Kabanosowi idzie najlepiej. I super.
Piotrukuś, mogę cię prosić o zdjęcie?
<laughs> Tak. Patrz jak zadowolony. Kondzio, co ty zrobiłeś?
<laughs> Dużą rybkę!
<laughs> Poszedł. Śliczny.
<laughs> Jest druga.
Dziękuję bardzo.
Zajebiście było, następnym razem na pewno wygramy.
Tak jest. Kondzio, gratulacje życiówki.
Dziękuję bardzo.
No i dobra, koniec zawodów. Można w końcu iść na PlayStation i grać w łowienie ryb tam.